Macedonia pomoże Afganistanowi. Przyjmie uchodźców. Macedonia Północna przyjmie czterysta pięćdziesiąt afgańskich uchodźców. Macedonia Północna poinformowała we wtorek, że postanowiła przyjąć czterysta pięćdziesiąt uchodźców z Afganistanu, w tym kobiety i dzieci, którzy uciekają ze swego kraju przed talibami. Rząd podjął zobowiązanie przyjęcia czterysta pięćdziesiąt obywateli Afganistanu, przekazał przedstawiciel władz. W pierwszej fazie Skopje przyjmie sto osiemdziesiąt osób. Macedonia Północna przyjmie też, na prośbę Krajowego Instytutu Demokratycznego N D I, organizacji działającej na rzecz wzmacniania i wspierania instytucji demokratycznych, grupę dwieście Afrykańczyków. Większość z czterystu pięćdziesięciu uchodźców z Afganistanu jest oczekiwana w Macedonii Północnej pod koniec tygodnia w zależności od warunków na lotnisku w Kabulu, podano. Są to zwłaszcza Afgańczycy zatrudnieni w misji O N Z w Afganistanie, w różnych organizacjach pozarządowych, a także dziennikarze. Grupa ta pozostanie w Macedonii Północnej do czasu otrzymania wiz, które pomogą się im znaleźć się w U S A. Koszty ich pobytu pokryją Amerykanie i organizacje międzynarodowe. W niedzielę Albania, Kosowo oraz Bośnia i Hercegowina ogłosiły, że przyjmą afgańskich uchodźców, w tym kobiety, a także urzędników dotychczasowego rządu, inne osoby, którym potencjalnie grozi niebezpieczeństwo ze strony talibów.